77. Tour de Pologne UCI World Tour. Etap trzeci, 7 sierpnia. Wadowice, Bielsko-Biała Śląskie. W setną rocznicę urodzin Jana Pawła II trzeci etap Tour de Pologne rozpocznie się w Wadowicach, miejscu, w którym wszystko się zaczęło. Dziś papieskie miasto jest otwarte na turystów z całego świata. Wilkowice, malownicza kraina na pograniczu Beskidu Śląskiego i Małego. Łodygowice, dobre miejsce do wypoczynku, doskonałe do zamieszkania. Bielsko-Biała Śląskie. To miasto skrojone na miarę potrzeb. Miejsce, w którym można oddychać pełną piersią i na każdym kroku spotkać znajomych. Partnerem mety trzeciego etapu jest województwo śląskie. Prawdziwy tygiel różnorodności, pomysłów i idei. Trzeci etap to pierwsze poważne górskie wyzwania dla uczestników Tour de Pologne. Na trasie znajdują się trzy górskie premie PZU drugiej kategorii Wielka Puszcza, dwie górskie premie PZU pierwszej kategorii w Kocierzu i dwie na Przełęczy Przegibek. Dodatkowo na trasie są także dwie lotne premie Lotto Wilkowice i Łodygowice. Na trasę 77. Tour de Pologne zaprasza Czesław Lang.